I ja siemanko, z tej strony Klubixter i witam was na moim kanale Klubixter Plus. I zauważcie zmianę. Tak, pewnie się już domyśliliście. Jestem na komputerze. Akurat bym nagrał na Klubixter, na moim og- ogólnym kanale Klubixter, ale nie mogę się na, na niego zalogować. Więc dzisiaj sobie pokonamy Vortexa. Ja go już przeszłem, normalnego Vortexa. Kiedy to oglądacie, to może to będzie nawet, będziecie mieli dziesięć godzin na przejście. Pra prawdopodobnie jeszcze zrobię wam Elite Vortex. Polecam wam w Vortexie, tym, tym Normal Vortex, postawić wam snajpera pięć pięć pięć. Jeśli macie moda na Ultimate Crosspathing, ja akurat na nim jestem. I mam jeszcze na czas. Y, tutaj akurat nie mam, ale by, mogę wam za chwilę pokazać. O, tutaj jest na czas ten mod. Tutaj wam pokażę. O, nawet już widzicie. Ja wam radzę tego snajpera jak najszybciej postawić. I ulepszać, jeśli, jeśli no macie tego moda, to ja wam, ja wam polecam zrobić tak jak ja. Czyli najpierw tak, tak, tak. I lecimy pod to najpierw. Tak, teraz, teraz dotąd. I pod, po, jak już będziecie mieli na, o, te na czwarte tiery, to pod to idziecie. Bo to najlepiej się opłaca, bo to wam tak, tak kasy zarobi. Tutaj. Dobra. Szybko sobie zrobimy ten tier. A, i mam Geraldo. I nie kupuję od niego nic w sklepie, bo, bo na Vortexie to aż tak się nie opłaca. Ten snajper na, tak w ogóle nam robi tak tą gierkę. Że... Ale radzę wam, jak, jak macie ten mod, to radzę wam po, postawiać też bomb shootera. On też jest bardzo dobry.
Może kiedyś wam nagram, jak zainstalować mody. Ale dobra. Lecimy z tym koksem. I teraz wam najbardziej polecam to, po, to podlecieć pod górne drzewko. Odpalam boost, nie wiem po co. Dobra. Mamy już snajpera pięć pięć pięć. Więc to jest dobrze, bo on, be, bo on będzie nam całą gierkę kierować. Teraz najlepiej byśmy sobie pokupowa-, pokupowali Bunny, bo może nam wyjść Killer Bunny. A Killer Bunny nam pomaga. A w sumie już mamy Killer Bunny. No właśnie tutaj jest. Pokazuję na niego myszką. Dobra. Widzowie, teraz, teraz najlepiej sobie zupgrade'ujmy to. Piąty... O, o. A, już myślałem, że przegramy. Bo raz... Akurat myślałem, że przegramy, bo raz zapomniałem o D D Ts. I przegrałem przez to. Ja wam, ter-, ja wam w tym etapie gry teraz polecam postawić yy, po, pod to drzewko i obok tego jeszcze pod wszystkie, tylko że jak już mamy łódź, to klikamy, klikamy strzałkę, żeby nie było na sub-, submerged. Teraz zbieramy na to ulepszenie. Teraz mamy fajną łódź. Szybko sobie zarabiamy. Ja wam też poradzę postawić Spike Factory, tak jak ja teraz. Za chwilę jeszcze przy tym wioskę.
Za chwilę będzie, będzie kolejny i najlepiej jakbyście sobie jeszcze postawili ten super małpkę. Ona też to tak bardzo robi. Dobra, primaries będą teraz lepsze, a najbardziej tutaj to jesteśmy pod primaries. Więc najlepiej to kupić. No i boss ma tyle H P. Bardzo dużo. Ale uda nam się to, bo ja już to testowałem kilka razy. Jeżeli chcecie, żeby, żeby to szybciej zrobić, to radzę wam jeszcze postawić dodatkowo jeszcze ninja małpkę z alchemikiem, żeby alchemik ulepszał małpkę. Ninja małpkę. Dobra, widzowie, to teraz pokonujemy bossa i, i ten, widzowie, pokonu-, pokonujemy tego bossa, bo jest tr-, nawet łatwy. Najlepiej jakbyście sobie zrobili super małpkę pięć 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 pięć. Nie, chyba za dużo pięć dałem. pięć pięć pięć. Bo będzie dobre, ale nie, ale wątpię, że wam się to uda. Na, to tak to najlepiej jest pod Sun Avatar i tutaj. Pod te. Jak ja teraz. Najlepiej jakbyście sobie grali tak jak ja teraz. Bo to jest taka dobra taktyka na Vortexa. Sniper pięć pięć pięć. Ale też dobrą taktyką by było, jak, jakby było Ultimate, czy jak to tam się nazywa, nie, nie wiem jak się ten mod nazywa, ale chyba coś tam Ultimate. Chodzi mi o nieskończone piąte tiery. Tak to byśmy mogli postawić trzy snajpery pięć pięć pięć. I wtedy to już byśmy w dwie sekundy wygrali. Dobra widzowie, wygraliśmy. No i to, no i to był ten odcinek. Życzę wam miłego dnia. Widzowie. Pa, pa.